Witajcie kochani. <laughs> No to kolejne pytanie. Refleksologia stóp. Kiedy najlepiej przyjść na refleksologię stóp i jak się do tego można przygotować? I czy trzeba się przygotowywać? A więc na refleksologię, słuchajcie, najlepiej wybrać sobie taki czas i to jest naprawdę ważne, taki czas, kiedy po zakończonym zabiegu, czyli ten czas później, będzie, gdzie będziemy mogli ten czas przeznaczyć na regenerację i na odpoczynek. Musimy zwrócić uwagę na to, że często po zabiegu występują różne reakcje cielesne, to znaczy, może, już wspominałam o tym w innych filmikach, tutaj znajdziecie też inne odpowiedzi na pytania zadawane przez klientów. Może boleć głowa, tak? Można czuć takie osłabienie, można czuć zmęczenie, można czuć taką senność i organizm wtedy potrzebuje takiej regeneracji, potrzebuje spokoju, potrzebuje odpocząć po prostu. Nie należy go wtedy forsować. I jeżeli będziecie mieć jakieś zadanie do wykonania, takie, które będzie wymagało waszej koncentracji, dużej ilości uwagi, no to będzie wam ciężko po prostu. Warto sobie przyjść albo wieczorem, tak po już tych wszystkich zadaniach, albo w dzień wolny w ogóle od pracy, żeby sobie odpocząć, żeby móc tak naprawdę dać, żeby dać ciału tą przestrzeń na relaks, na odpoczynek i na uregulowanie tych wszystkich rzeczy, tej całej pracy w środku, która będzie się działa. Są sytuacje, kiedy oczywiście te efekty na przykład nie są takie, tak? Są zupełnie odwrotne, że na przykład umysł staje się taki trzeźwy i widzimy lepiej kolory, łatwiej jest nam się skoncentrować, jest wyostrzona taka percepcja i oczywiście bardzo fajny stan, więc to też nie jest regułą, że dany stan będzie, ale jednak z mojej praktyki wynika, że najczęściej osoby są takie znużone, zmęczone. Warto wtedy pić dużą ilość wody. Mimo że filmik nie jest o tym, to wspominam, bo słuchajcie, warto, nawet jak teraz jesteście, słuchasz mnie, to zastanów się, ile wody dzisiaj było wypitej <laughs> i czy może warto się napić, bo organizm potrzebuje wody, wiecie o tym. Tak. I czy warto się przygotować na taki zabieg? Przygotować się warto mentalnie, czyli warto się przygotować na relaks, na odpoczynek. I dobrze jest, jeżeli chodzi o takie fizyczne rzeczy, żeby sobie wyciszyć telefon, tak? Żeby nie czekać w tym momencie na nie rozpraszać się, tak, żeby skoncentrować się jednak na tym ciele i dać mu się odprężyć, tak, żeby ta energia mogła swobodnie przepływać, żeby jej nie zatrzymywać w jakiś sposób. Odkładamy różne sprawy emocjonalne, takie, jakieś problemy, które nas dręczą. Słuchajcie, to jest chwila w tej sytuacji tylko dla Was i dla Waszego ciała i fajnie być tak naprawdę no tu i teraz i skoncentrować się właśnie na tym, a nie odbiegać gdzieś do rzeczy, które nas rozpraszają, bo to naprawdę to jest praca z energią. Refleksologia to jest praca z energią i będzie to miało wpływ, tak? Więc odpoczynek i jeżeli ogólnie teraz słuchasz tego i myślisz, no nie, to ja nie dam rady, bo po prostu ja cały czas o czymś myślę, ja non stop się przejmuję, no nie ma rzeczy, nie ma dnia, kiedy bym się nie przejmowała czymś, to nie przejmuj się tym, <laughs> łatwo powiedzieć, tak? Ale chodzi mi o to, żeby nie wchodzić w te kwestie tak głęboko, nie brać tego do siebie, ponieważ zwłaszcza kiedy wyjdzie się z domu, tak, swojego, w miejsce, które jest takie nacechowane na to właśnie odprężenie, czyli na przykład u mnie jest jeszcze do tego muzyka, tak, relaksacyjna, która wprowadza was również w ten stan, gdzie jest dużo łatwiej się odprężyć, tak. Słuchajcie, sama pozycja, że już się kładziemy, to jest sygnał dla organizmu, dla ciała, że okej, to teraz relaks, tak? I naprawdę bardzo często to jest proste odpuścić, nie? I właśnie o to chodzi, żeby po prostu później wstać z nową energią, z nowym takim zapałem do życia, bo energia do życia jest pobudzana w stopach. Nerki są takim organem, który odpowiada za energię życiową, witalną organizmu. No, także i tam jest duży, duży nacisk na to właśnie, aby je pobudzić. Wtedy dużo więcej mamy siły i energii. Życzę Wam dużo, dużo siły, dużo, dużo <laughs> energii, tak? Bo bez tego to ciężko. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Jeżeli macie jakieś pytanie, to proszę zadajcie je w komentarzu. Ja nagram taki filmik bardzo chętnie z odpowiedzią na takie pytanie. Co Wy na to? To zapraszam. Łapki w górę. <laughs> Pa.